Towarzystwo Miłośników Wrocławia oraz Wydział Kultury Urzędu Miejskiego zapraszają na spacer po wystawie Haliny Fiećko. Maki i nie tylko. To tytuł wystawy prezentowanej w Galerii Małgosia. Prezentowany jest plakat z wystawy. Na tle pracy artystki, na szarym tle piękne, mocno czerwone maki, napisane: Towarzystwo Miłośników Wrocławia zaprasza do Galerii Małgosia na wystawę Haliny Fiećko Maki i nie tylko. Wystawa potrwa do końca października. U dołu logo miasta Wrocławia, Towarzystwa Miłośników Wrocławia oraz adres Galerii Małgosia. Fotografia przedstawia uśmiechniętą Halinę Fiećko w kapeluszu i w jasno popielatym golfie. Halina Fiećko, aktorka teatralna i filmowa, wieloletni wykładowca emisji głosu i sztuki przemawiania na Uniwersytecie Wrocławskim. Od kilku również lat maluje i pisze poezję. Wielokrotnie prowadziła warsztaty teatralne dla młodzieży Teatr Mała Gala pod mecenatem miasta Wrocławia. Obecnie w Towarzystwie Miłośników Wrocławia założyła grupę teatralną i prowadzi warsztaty. Pierwsza prezentowana praca artystki to praca wykorzystana również do plakatu. Są to bardzo czerwone maki, jedne rozłożone, drugie w pąkach. Praca na jasno popielatym tle, łodyżki maków też w kolorze ciemnego popielu. Kolejne prace w tym samym klimacie pojedynczych kwiatów, lecz każde w innym kolorze. Tło prac pozostaje w jasnej szarości. Kwiaty na tym obrazie są jasnofioletowe. Na kolejnej pracy kwiaty mają kolor różowy. Kolejna praca to pisklę kruka siedzące w gnieździe. Tło pracy czarne. Drzewo, na którym jest umieszczone gniazdo, w kolorze jasnej szarości. Na jednej z gałęzi siedzi pisklę kruka. Głowę ma odwróconą w prawą stronę. Oko i dziób w kolorze żółtym. U nasady dzioba czarny punkt. Nos.